Spakujmy się na trzy dni do prywatnego szpitala. Jak szpital, to obowiązkowo u mnie koc, który wiem, wiem, zajmie w cholerę mi tu miejsca, ale ja bez swojego kocyka się nie ruszam. A to jest mój nowy z Half Price, to taki mięciusi, idealny. E, teczka z badaniami, teczka z dokumentami, kartami ze szpitala, z wcześniejszego zabiegu, z wcześniejszej operacji, więc to zabieram. E, bluzę na powrót, jakby było chłodniej, nie będę się sugerowała tym, co pokazuje aplikacja, jaka będzie pogoda, bo ta pogoda jest zmienna. Do tego koszulka bawełniana, jak będzie ciepło, to będzie to wyglądało właśnie tak. Dobra, zasuwamy tą połówkę. Mamy tutaj Towika! Ty, ty też chcesz do szpitala? A masz kasę na zabieg odłożoną? Masz? Nie masz? Saszetami zapłacisz? Dobra, bierzemy cię, chodź tu na tą połówkę. Chodź tutaj. Ym, więc tak, jak... <laughs> Hej! Yy, jak szpital, to jakiś obuw, więc zabieram ze sobą kroksy. Tu mam taką podstawową pielęgnację, trochę ją ograniczyłam, ale nie aż tak bardzo, bo ja jestem świrem pielęgnacyjnym. Yy, mam snaki, yy, nerkowce, batonik proteinowy i liofilizowany malina, ale to chyba wezmę do torebki, bo mi się wszystko nie zmieści. Yy, tutaj mam bieliznę, skarpetki, yy, gąbkę, żeby się wyszorować, he, piżama, wiem, dwuczęściowa, koszula jakaś nocna byłaby lepsza, ale po pierwsze, ja nienawidzę koszul nocnych, po drugie, jak szpital prywatny to luksusowo piżama z Victoria's Secret musi być. E, do tego wszystkiego kosmetyki, bo będzie make-up robiony. E, etui na okulary, to pójdzie do torebki. Tak samo do torebki pójdzie beauty blender, pędzle, słuchawki, ładowarki, telefony i zegarek, więc to będzie w torebce. Woda. Nie wiem, jakie będzie y, żarcie w prywatnym szpitalu, to się okaże. Mam nadzieję, że będzie smaczne, dobre. Y, I powiem Wam szczerze, że jeszcze zmieszczę te snaki tutaj. Snaki tutaj i tutaj mam pastę do zębów, żel pod prysznic, balsam do ciała, do ciała, <laughs> balsam do ciała, szczotkę do włosów. Brakuje mi tutaj jeszcze szczoteczki do zębów, ale to dopiero jutro. I jeszcze sobie muszę iść do siostry odlać żel do demakijażu, piankę z Centelli, bo ja niestety jestem na resztce i mam za mało, więc muszę sobie trochę od niej pożyczyć. Dobra, więc tak, to, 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 to. Zasuniemy. Mamy jeszcze trochę czasu. Eee, luzik. Jezu, ja się pakuję, jakbym jechała co najmniej do Władka na wakacje. No, a teraz trzymajcie za mnie mocno kciuki i zobaczymy się w kolejnych topik, w kolejnych shortach. Ja się szybko zregeneruję i do Was wrócę. Buźka, pozdrawiam.